Pan Tadeusz od dawna mnie urzekał i wydanie pana Tadeusza dla mnie również było ogromną radością. Pierwsze wydanie było w, w, w sześćdziesiątym drugim albo trzecim roku. Po dziesięciu latach, dziesięć lat oczekiwał gotowe ilustracje po konkursie na wydanie. A, a ostatnie wydanie, które się ukazało w zeszłym roku, obejmuje całokształt mojej pracy nad panem Tadeuszem. I wczoraj miałem okazję po powiedzieć publiczności litewskiej i polskiej na Litwie mniejszości, powiedzieć im, jakim wzruszeniem jechałem w te strony, patrząc się na te pagórki leśne, na te łąki, tak jak to jest po prostu w słowach Adama Mickiewicza. I cieszę się z jednego, że jak pracowałem nad panem Tadeuszem, to nie widziałem nigdy Wilna, nie widziałem nigdy Litwy, tylko po prostu przeglądałem dokumenty, zdjęcia i jak oddałem pracę do druku, wydawca pyta mi się, czy był pan na Litwie? Nie, nie byłem. To tak jakby pan był, bo tam jest tak, jak, jak pan namalował, bo ja tam byłem. To mnie sprawiło ogromną satysfakcję. I zresztą takie miałem wrażenie, jadąc właśnie tymi pagórkowatymi terenami w pobliżu Niemna. Śliczny.